Kochani, właśnie wjeżdżam do powiatu włoszczowskiego, czyli Włoszczowa. W Włoszczowie jest słynny dworzec kolejowy, na którym zatrzymuje się jeden pociąg Intercity i nic więcej. Nie wiem, czy kojarzycie. No, ale to zasługa PiSu. Mm, grubo, grubo ogólnie. Także naprawdę warto tu przyjechać. On się chyba zatrzymuje po dwudziestej trzeciej w nocy. Warto przyjechać, zrobić sobie selfie. To jest jedyny pociąg ponoć tutaj. I to jeszcze Intercity w tej wiosce. Nie wiem, trzydziestotysięczne miasteczko. Ogólnie fajnie, nie? Lubię PiS. Nie żartuję. Nie jestem też żadną PiS partią. Wracam sobie teraz właśnie od mojej babci, którą odwiozłem właśnie do województwa świętokrzyskiego, do małej miejscowości Kucko. I słucham sobie zarąbistej muzyczki. A T B My Everything Dubai. Naprawdę zarąbista, gruba muzyka, nie? Warto sobie ją ściągnąć do samochodu, jeśli ktoś, ktoś lubi takie klimaty, nie? Masakra. Wymiata.
I wanna thank you for giving up on me. I wanna thank you.
Wymiata. Fajnie się, fajnie się raz na jakiś czas tak karnąć. Gdzieś dalej, gdzieś do Karchowic. Pozdrawiam wszystkich zawodników z Karchowic. Zapraszam do wspólnych jazd na rowerze. Oczywiście ten filmik skasuję po dwudziestu czterech godzinach, więc lajkujcie. Czy nadaje się na youtubera? Na pewno będą się myślali. Trzymajcie się, kochani. O udanej niedzieli i udanego poniedziałku, nie? Ja już mam dość tych długich weekendów, mam dość, tylko jem i tyję, dlatego tym bardziej cieszę się, że mogłem zawieźć moją babcię dwieście kilometrów. Przejechać się, zwiedzić trochę naszej pięknej Polski. Dobra, trzymajcie się.